Drobnoustroje nie znają granic, w związku z czym podróżują sobie bez paszportów i stanowią zagrożenie epidemiczne po obu stronach granicy, czyli zarówno po stronie ukraińskiej, jak i stronie, po stronie polskiej. Natomiast różnice, które widzimy, oprócz tego, że nieznacznie różnią się kalendarze szczepień, to to, że imigranci z Ukrainy są mniej więcej o dwadzieścia procent jako cała populacja na niższym poziomie wyszczepienia niż Polska, gdzie przekracza to dziewięćdziesiąt procent.
Mamy z Ukrainy nawet jak spędzają tu kilka tygodni, kilka miesięcy, a już teraz mówimy o trzech latach, cały czas mają takie uczucie, że zaraz wrócą do domu, bądź są tylko w trakcie przystanku do jakiejś dalszej podróży i wyjeżdżają gdzieś dalej do Europy.
Barierą jest stopień świadomości i wiedzy w dziedzinie szczepień ochronnych i prewencji chorób zakaźnych i to również nieznacznie różni nasze społeczeństwa. Stąd tak ważna jest realizacja projektów i praca nad tym, aby ten poziom wiedzy, a co za tym idzie, poziom wyszczepienia zarówno dzieci, jak i dorosłych, emigrantów, uchodźców z Ukrainy był w Polsce jak najwyższy.
Projekt Zaufaj Szczepieniom jest bardzo istotny ze względu na bezpieczeństwo, którego dotyczy, a dotyczy bezpieczeństwa zdrowotnego, czyli zdrowia nas wszystkich, nie tylko gości z Ukrainy, którzy przyjeżdżają tutaj do nas zostać na parę miesięcy, czasami parę lat, ale również Polaków, czy właśnie, jak to się ładnie mówi, społeczności przyjmującej osoby z Ukrainy, bo musimy pamiętać, że dzieci z Ukrainy są dzisiaj w polskich żłobkach, w polskich szkołach, mamy, odwiedzają szpitale i rodzą dzieci. Dzięki temu, że mamy tą wiedzę i rozumiemy ich podejście, wiemy, jak projektować komunikację i edukację skierowaną do nich przez lekarzy, pielęgniarki, ale też pracowników zdrowia publicznego. To, co chcemy podkreślać, to, to aby nie odkładały decyzji o szczepieniu na później, bo jest to teraz bardzo dobry moment, w którym się znajdują, mają dostęp do szczepień, dostęp do szczepień bezpłatny.